Pałki, kastety, gaz. Wszystko to znaleziono w warszawskim lokalu Nowy Wspaniały Świat, gdzie mieści się siedziba postępowej krytyki politycznej. Te znane już na całym świecie narzędzia do walki z faszyzmem zostawili po sobie członkowie brygad międzynarodowych z Niemiec, którzy na ulicach Warszawy walczyli z poplecznikami Napoleona, a także polskimi faszystami wykrzykującymi nienawistne hasła, takie jak Bóg, honor, ojczyzna. Niestety bohaterowie z Niemiec nie zabawili długo w Polsce Ludowej. Pozostał po nich smutek w sercach postępowych aktywistów takich jak Kazimiera Szczuka, Robert Biedroń, Tomasz Karolak, Borys Szyc czy Roma Gąsiorowska. Pozostały też pałki, kastety i gaz. Demokracja po raz kolejny zwyciężyła.